Cześć, witam Was na kanale Smart Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do krótkiej recenzji, prezentacji najnowszego czujnika marki TechniSat z kategorii Smart Home. Jest to czujnik do wykrywania dymu, czyli dbający o nasze bezpieczeństwo. Model to Wi-Fi Smoke Sensor 2. W przeciwieństwie do modelu Sensor 1, który mieliście również niedawno okazję zobaczyć na moim kanale, ten model posiada dodatkowo wbudowane Wi-Fi i dostęp do aplikacji mobilnej. Co nam to daje? Przede wszystkim bardzo szybkie powiadomienia na nasz telefon, dzięki czemu nawet jeżeli jesteśmy poza domem, poza mieszkaniem, a wystąpiłoby jakieś zagrożenie, czyli pojawiłby się dym w naszym mieszkaniu, to od razu dostaniemy powiadomienie na nasz telefon, dzięki czemu będziemy mogli bardzo szybko zareagować. Jeżeli chodzi o takie najważniejsze cechy tego czujnika, to warto tutaj wspomnieć, że wewnątrz mamy sensor fotoelektryczny, czyli ten o najszybszym czasie działania, najwyższej skuteczności i najbardziej polecany, jeżeli chodzi o zastosowanie w czujnikach domowych. Do tego warto też wspomnieć, że ten czujnik ma wszystkie wymagane certyfikaty, atesty, dzięki czemu mamy gwarancję bezpieczeństwa, jeżeli ten czujnik będziemy stosowali. No i trzecia sprawa, żywotność tego czujnika została obliczona na 10 lat pracy. Wewnątrz mamy też baterię, która jest niewymienna, ale ta bateria również wystarczy na 10 lat pracy tego czujnika, czyli kupując ten czujnik mamy 10 lat gwarancji, że nasze mieszkanie, nasz dom będzie chronione za pomocą tego urządzenia. Na pewno zastanawiacie się też, ile taki czujnik kosztuje, więc od razu Wam powiem, że na stronie producenta został on wyceniony na 95 zł. Tak więc jak na urządzenie, które ma pracować niezawodnie przez 10 lat bezobsługowo, no to wydaje mi się, że cena rewelacyjna. Jeżeli chodzi o zawartość zestawu, to w zestawie znajdziemy czujnik, taśmę 3M, która ułatwia nam montaż tego czujnika. Mamy też kołki i wkręty montażowe oraz, jak widzicie, instrukcję obsługi w języku polskim. Jeżeli chodzi o budowę tego czujnika, to jest on nieco większy niż model Sensor 1, który mieliście okazję niedawno zobaczyć na moim kanale. Natomiast również jeżeli chodzi o wykonanie tego czujnika, to stoi ono na wysokim poziomie. Urządzenie wykonane jest z białego tworzywa o bardzo tutaj dobrej jakości, tworzywo niepalcujące się. Na tutaj górnej części czujnika znajdziemy przycisk do sprawdzania pracy urządzenia, diodę tutaj LED, która będzie nas informowała również o zagrożeniu, no i syrenę dźwiękową o natężeniu 85 dB.
Po bokach oczywiście mamy tutaj otwory, przez które dym będzie dostawał się do wnętrza urządzenia. Wewnątrz sensor fotoelektryczny. No i tutaj na tylnej części mamy ten uchwyt montażowy i zobaczcie, tą część przykręcamy sobie do sufitu lub też przyklejamy ją za pomocą dołączonej tutaj do zestawu taśmy 3M. A następnie już czujnik montujemy do uchwytu. No i tutaj będziemy mieć już czujnik zamontowany. Gdzie go zamontować? Najlepiej na suficie, natomiast jest to dokładnie opisane wszystko w instrukcji obsługi. Są tutaj wymiary dla typowych pomieszczeń, jak też pomieszczeń znajdujących się pod skosami. Tak więc warto się z tym zapoznać przed montażem. No i teraz może jeszcze Wam pokażę siłę dźwięku tego czujnika. Sprawdzimy sobie jego działanie za pomocą tego przycisku testowego. Tak więc uwaga, przez chwilę będzie głośno. Jak słyszeliście, mamy bardzo głośny sygnał dźwiękowy i równocześnie miga nam ta kontrolka na kolor czerwony. Ta kontrolka będzie też migała w przypadku na przykład jakiejś awarii czujnika. Wszystko również mamy tutaj dokładnie opisane w instrukcji obsługi. Tak więc będziemy dokładnie wiedzieli, czy czujnik ma jakiś błąd połączenia Wi-Fi, jest uszkodzony, czy też ma niskie napięcie baterii. Tak więc tutaj również w instrukcji jest to dokładnie opisane. To teraz zobaczmy sobie, jak taki czujnik sparować z aplikacją i jak ta aplikacja wygląda. Pierwsze, co musicie zrobić, to pobrać aplikację na swój telefon. Tutaj również posłużycie się instrukcją obsługi, gdzie macie kody QR, które pozwolą Wam bardzo łatwo odnaleźć tą aplikację, zainstalować w swoim telefonie. Po instalacji tak wygląda aplikacja Tuya. Ja już Wam pokazywałem tą aplikację przy okazji innych recenzji różnych tak naprawdę urządzeń, bo jest to dość uniwersalna aplikacja. I teraz bierzemy nasz czujnik, przytrzymujemy przez 5 sekund ten przycisk testowy i zobaczcie, zaczęła nam tutaj migać dość szybko ta czerwona kontrolka. W tym momencie, zobaczcie, u mnie od razu w aplikacji odnalazło się to urządzenie, mogę go tutaj dodać. I teraz zobaczcie, od razu tutaj urządzenie już mi się dodaje. Oczywiście tutaj musicie jeszcze wpisać hasło do swojej sieci Wi-Fi i tak naprawdę po chwili urządzenie będzie już gotowe do pracy. Jak widzicie, trwało to dosłownie kilka sekund i mogę już zakończyć cały proces dodawania. W tym momencie na liście urządzeń mojej aplikacji pojawiło się nowe urządzenie TechniSat Smoke Sensor 2. Jeżeli by Wam się od razu to urządzenie nie pojawiło, to poprzez tutaj plus dodaj urządzenie możecie go również dodać do tej aplikacji. Możecie też dodać to urządzenie ręcznie, na przykład poprzez wybranie tego urządzenia z listy dostępnych urządzeń w aplikacji.
Ok, jeżeli mamy już urządzenie dodane do aplikacji, to teraz możemy się z nim połączyć i teraz zobaczcie. W aplikacji widzimy od razu poziom naładowania baterii, teraz jest tutaj wysoki. Urządzenie w tym momencie nie wykrywa żadnego dymu, czyli mamy informację, że wszystko jest OK. Mamy opcję kliknij więcej i teraz zobaczcie, tu mamy wszystkie zdarzenia, które gdzieś tam się pojawiałyby w ciągu dnia. Więc na przykład jeżeli jakiś dym zostałby wykryty, ale na przykład nie byłoby pożaru, no to tutaj na liście zdarzeń mielibyśmy informację o takim wykryciu. Co więcej, mamy tutaj oczywiście ustawienia i w ustawieniach możemy sobie, jak widzicie, wybrać, czy urządzenie ma nas informować o wykryciu tylko dymu, czy też na przykład o niskim poziomie baterii, o zbyt wysokiej temperaturze lub też jakimś błędzie urządzenia, więc to wszystko możecie sobie tutaj ustawić. No i teraz może odłóżmy sobie naszą aplikację na bok i spróbujemy sobie zasymulować jakieś wykrycie dymu przez ten czujnik i zobaczymy jego działanie. Ok, jak słyszeliście i widzieliście, czujnik wykrył nam dym, wykrył zagrożenie, uruchomił się alarm świetlny, tutaj to migająca dioda oraz alarm dźwiękowy. I również, jak widzicie, w aplikacji mamy informację o zdarzeniu, że tutaj dym został wykryty. Teraz, jak widzicie, komunikat nam już znikł, ponieważ wyłączyliśmy ten alarm ręcznie. I jeżeli teraz sobie wejdziemy do tutaj informacji o zdarzeniach, to jak widzicie, o godzinie 18:36 zostało zarejestrowane wykrycie dymu. Ponieważ mieliśmy tutaj uruchomioną aplikację, to mieliśmy tutaj informację na ekranie telefonu, natomiast jeżeli aplikacja jest w tle, no to oczywiście dostaniemy tutaj powiadomienie wyskakujące na naszym telefonie o takim zdarzeniu.
I to by na dzisiaj było tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tą recenzję, prezentację czujnika TechniSat Smoke Sensor 2. Jak widzieliście, urządzenie bardzo dobrze wykonane, z wszystkimi atestami, długą żywotnością, no i świetnym sensorem fotoelektrycznym, który myślę, że sprawdzi się w każdej sytuacji. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, no to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to piszcie w komentarzach. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale SmartTest. Cześć!